Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Schymon, no to jest odcinek FIFA World, obroń się tu youtuberowego futbolu, jest to chyba odcinek siódmy, tak mi się to zdaje przynajmniej. Teraz cztery to Hernandez. Nie no, jak zwykle, broni jego bramkarz. Y, oczywiście FIFA jest grą niesprawiedliwą, powinniśmy ten mecz wygrać, przynajmniej trzy do zera, no ale trudno. Gramy sobie drugi mecz, w którym zapewnimy sobie mistrzostwo. Taki normalny, no. Parę meczów przegrał, parę meczów wygrał. No i co, no i po co ty te powtórki, ziomek, oglądasz? Czy nie można przewinąć powtórki, jak jego obrońca po prostu wybił piłkę? Falcao! jeden do zera! Falcao z główki. Spokojnie, Falcao. Falcao. Jezus! No i tak, no i cóż, no. No i to jest super, ależ się cieszę, jeden do jednego. Nogami, ale Cavani już pędzi. Cavani, Cavani, Cavani. I to jest gol! To jest dwa do jednego. I na tą chwilę mamy mistrzostwo i mamy awans. Była ostatnia minuta. No i tak. Kolejna akcja. I to jest piękne w tej Fifie. To jest piękne. Mieliśmy takie akcje, on broni. Strzeliłem byle jak jakoś z główki, on nie broni. Dobra, zaczynamy ostatnie spotkanie na dzisiaj. Liga to jest yy, Liga siódma, no i chcemy awansować do Ligi szóstej, to musimy od początku zwyciężać. Götze. Götze na szpicy, no. Jak to wyjdzie? Nie wiadomo. Teraz świetnie Lukas, Lukas. Świetne dośrodkowanie Falcao i to jest jeden do zera do pustej bramki Falcao. Także takie strzały obroniłeś. O, gol! Cavani! No i cóż, odbierzmy mu piłkę, bo to zaczyna być niepokojące.
Gol trzy do zera Falcao. Jedyne w czym przegrywa nade mną pewnie przeważa, to jest posiadanie piłki. Teraz Thomas Müller i to jest trzy jeden. Bardzo się cieszę z tego. Do którego składu możemy kupić sobie jakieś ulepszenie, coś, żeby coś poprawić jeszcze w tych składach. Jest nim Daniel Sturridge. Którego kupię z nowej FIFA, za to jest około... To jest około, no pod moją formację to jest około czternastu tysięcy. Na razie do usłyszenia, piona i do kolejnego odcinka obronić tytuł, bo mam nadzieję ten tytuł obronimy.